Dzisiaj w święto pracy zrobiłem kwietnik Kwietnik jest wykonany z palet Posadziliśmy z żoną kilka roślin w tym kwietniku Trawa pampasowa Szafirki Kostrzewa Starzec Koleus tu mamy jeszcze inne starce, inny koleus, tu są pelargonie, pelargonia angielska, no to pelargonia afrykańska, a tu jest jeszcze szałja biała, tak to wygląda.